Rozdział dwudziesty trzeci. Wakacje. Tomek wstąpił do nowego stowarzyszenia, wyznawców wstrzemięźliwości, gdyż pociągały go ich wspaniałe insygnia. Ślubował przez cały czas swego członkostwa nie palić, nie żuć tytoniu i nie kląć. Zrobił ciekawe odkrycie, mianowicie, że przyrzeczenie nierobienia czegoś jest najskuteczniejszym w świecie środkiem, by właśnie tego pragnąć i robić. Wprost dręczyło go i nie dawało mu spokoju, że nie może palić ani kląć. Pożądanie rzeczy zakazanych urosło do takich rozmiarów, że od wystąpienia ze związku powstrzymywał go tylko wzgląd na to, że nie będzie mógł paradować ze wspaniałą czerwoną szarfą. Nadszedł dzień czwartego lipca, ale Tomek zrezygnował jeszcze wcześniej. Zrzucił z siebie pęta po upływie czterdziestu ośmiu godzin, gdy go zawiodła ufność, jaką pokładał w starym panu Fraser, sędzi pokoju, który podobno był już umierający. Tomek liczył, że niewątpliwie sprawią mu, jako wielkiemu dygnitarzowi, okazały pogrzeb. Przez trzy dni był mocno zaniepokojony stanem sędziego i łaknął wieści o nim. Czasem nadzieje jego rosły tak bardzo, że miał wielką ochotę wydobyć nowe odznaki i odbyć próbę przed lustrem. Ale sędzia posiadał dziwną metodę zwlekania, która zbijała z tropu. Wreszcie rozeszła się wieść, że mu się polepszyło i że wraca do zdrowia. Tomek był zniechęcony i urażony. Zgłosił więc wystąpienie i tej samej nocy nastąpiła recydywa i sędzia umarł. Tomek postanowił nigdy nie obdarzać podobnych ludzi zaufaniem. Pogrzeb był wspaniały. Wyznawcy wstrzemięźliwości wystąpili z paradą, która zdawała się być umyślnie obliczona na to, by zabić zazdrością niedawnego ich członka. Ale Tomek był za to wolny i to coś znaczyło. Mógł palić i kląć, ale ku wielkiemu swemu zdziwieniu spostrzegł, że wcale ku temu nie ma ochoty. Sam fakt, że mu było wolno, odebrał sprawie urok i zupełnie odeszła go ochota. Ze zdumieniem też zrobił Tomek odkrycie, że tak upragnione wakacje zaczęły mu jakoś ciążyć. Spróbował pisać dziennik, ale ponieważ w ciągu trzech dni nic się nie wydarzyło, zaprzestał. Pierwszym zdarzeniem było przybycie grupy śpiewaków murzyńskich, co było sensacją. Tomek i Joe Harper utworzyli również trupę i przez dwa dni pławili się w szczęściu. Nawet święto czwartego lipca było poniekąd fiaskiem, bo padał ulewny deszcz i nie było skutkiem tego pochodu. A największy człowiek na świecie, jak sądził Tomek, pan Benton, senator Stanów Zjednoczonych, sprawił mu straszliwe rozczarowanie. Nie miał bowiem dwudziestu pięciu stóp wzrostu i daleko mu nawet było do tego.
Przyjechał cyrk. Chłopcy urządzili także cyrk w namiotach z podartych dywanów i dawali przez trzy dni przedstawienia za opłatę trzech szpilek od chłopca, a dwóch od dziewczyny. Ale i cyrku zaniechali szybko. Przyjechał magnetyzer i frenolog i odjechał, a w miasteczku zrobiło się jeszcze bardziej pusto i nudno niż przedtem. Odbyło się kilka zabaw dziecięcych, ale były tak rzadkie i tak piękne, że czas między jedną a drugą był tem trudniejszy do zniesienia. Becky Thatcher na czas wakacji wyjechała do rodziców, którzy mieszkali w Konstantynopolu. Życie Tomka zostało więc odarte ze wszelkich jasnych stron. Straszna tajemnica mordu była jego chroniczną chorobą. Była ona rakiem, który nieustannie, a boleśnie toczył jego duszę. Potem przyszła odra. Przez długie dwa tygodnie był Tomek więźniem w domu, umarłym dla świata i jego wydarzeń. Był bardzo chory i nic go nie interesowało. Gdy wreszcie stanął na nogach i po raz pierwszy powlókł się chwiejnym krokiem do miasta, spostrzegł, że we wszystkiem, co żyło, dokonała się jakaś smutna zmiana. Przyszło mianowicie religijne odrodzenie i wszystko stało się ogromnie nabożne. Nie tylko dorośli, ale nawet chłopcy i dziewczęta. Tomek wałęsał się po ulicach, licząc na to, że może uda mu się natknąć na jakąś grzeszną osobę, którą powitałby z radością, ale spotykały go wszędzie same rozczarowania. Joe'ego zastał na studiowaniu Pisma Świętego i uciekł smutny przed tym przygnębiającym widokiem. Do Bena Rogersa przyszedł w chwili, gdy się wybierał odwiedzać ubogich z koszykiem naładowanym różnymi prowiantami. Potem odwiedził Jima Hollisa i dowiedział się od niego, że odrę powinien uważać za dobrodziejstwo i palec Boży. Każdy napotkany chłopak dorzucał coś jeszcze do tego kamienia, który mu spadł na serce, a gdy w rozpaczy schronił się na łono swego przyjaciela Haka i został przywitany sentencją z Pisma Świętego, ugiął się zupełnie pod naciskiem brzemienia i zawlókł się do domu, do łóżka, przekonany święcie, że on jeden w całym mieście jest zgubiony i potępiony na wieki. Tej nocy rozpętała się straszliwa burza z ogłuszającymi piorunami, oślepiającymi błyskawicami i ulewnym deszczem. Tomek nakrył głowę kołdrą i czekał w trwożliwym naprężeniu na swoje przeznaczenie, bo nie miał ani cienia wątpliwości, że cała ta awantura była z jego powodu. Był przekonany, że przeliczył się co do miary cierpliwości mocy niebieskich i oto są następstwa tego. Gdyby ktoś chciał zabić muchę, wytaczając przeciw niej baterię armat, Tomek uważałby to niewątpliwie za marnowanie energii i amunicji. Ale zupełnie bez poczucia sprzeczności przyjmował fakt, że urządza się taką kosztowną burzę z piorunami, by zgładzić z powierzchni ziemi takiego lichego robaczka jak on. Nareszcie burza przesiliła się i ustała, nie spełniwszy swego posłannictwa.
Pierwszym odruchem Tomka było podziękować Bogu i poprawić się. Drugim czekać, bo może i tak druga burza nie tak prędko przyjdzie. Nazajutrz trzeba było zawezwać lekarzy. Tomek miał recydywę. Trzy tygodnie spędzone w łóżku wydały mu się wiekiem. Gdy wreszcie wolno mu było wstać, nie czuł właściwie wdzięczności za ocalenie, gdyż uświadomił sobie, że jest samotny i opuszczony przez przyjaciół. Wałęsając się bez celu po ulicy, natknął się na Jima Hollisa, występującego w roli sędziego w młodzieńczym trybunale, który miał osądzić kota za morderstwo. Obok leżała jego ofiara, zamordowany ptaszek. Dalej odkrył w bocznej uliczce Joe'ego i Haka zajadających skradziony melon. Biedacy, i u nich, tak samo jak u Tomka, nastąpiła recydywa.
Zapraszam do subskrypcji kanału Nasze Czytanie kropka p l.